Dzień dobry, z tej strony Anna Imiołczyk, Biuro MEROSS Nieruchomości. Znajdujemy się w dzielnicy Parkitka przy ulicy Mościckiego. Mamy dla Was do sprzedaży mieszkanie trzypokojowe na drugim piętrze w bloku z windą. Zobaczymy sobie rozkład pomieszczeń, ale zaczniemy od sypialni. Pierwszą mamy tutaj, która jest z garderobą. Drugą mamy dosłownie obok. One są o tej samej powierzchni. Później kuchnia, za naszym kamerzystą łazienka i po mojej prawej stronie będzie duży, przestronny salon z wyjściem na balkon. Ale zaczniemy od części dziennej. Zapraszam. Tak jak Państwo widzą, salon jest bardzo przestronny. Zmieścił się tutaj duży wypoczynek, a i jeszcze znalazło się miejsce na fajną komodę. Jeśli chodzi o ściany, mamy gładzie gipsowe, na podłogach mamy panele. Przechodząc w tą stronę, mamy balkon. Bardzo fajna i istotna sprawa to to, że okno jest duże, balkonowe, daje nam dużo światła i jeśli chodzi o wystawę, mamy na stronę południową. Mieszkanie, tak jak podsumujemy na samym końcu, znajduje się w środku patio, więc nie mamy żadnej ulicy ani z jednej, ani z drugiej strony. No to idziemy do kuchni. Tuż naprzeciwko salonu mamy kuchnię. Ona, tak jak widzicie, jest bardzo przestronna. Mamy meble w zabudowie, zmieścił nam się też stół jadalniany na 4 osoby, więc bardzo fajnie. Jeśli chodzi o wyposażenie, zostaje w cenie. Mamy tutaj dużo szafek, więc bardzo, bardzo istotne w kwestii przechowywania. I tak samo widok, tylko że tym razem od strony północnej. Kolejnym punktem na liście zwiedzania tego mieszkania jest łazienka. Jest przestronna, mamy tutaj prysznic, umywalkę, toaletę, miejsce na pralkę. Co bardzo istotne, tutaj w łazience wisi też piec do podgrzewania wody, ale także służy nam do ogrzewania mieszkania. I właśnie jest tutaj po mojej prawej stronie. Co? Czas teraz na pokoje. Obie sypialnie są o tej samej powierzchni. Tak jak widzicie, zmieści nam się tutaj łóżko, biurko, komody. Mamy też miejsce na szafę tuż za drzwiami, żeby nie zabierało miejsca. Jeśli chodzi o wystawę okien, na północ jedna i druga. I zapraszam do drugiej. Druga sypialnia ma niespodziankę, bardzo przydatną w przypadku, jeżeli nie chcemy mieć w pokoju żadnych komód ani szaf, ponieważ tutaj mamy ukrytą garderobę. Może funkcjonować też jako schowek, jeżeli nie chcecie trzymać tam ubrań. Widzieliście już całe mieszkanie, a zaraz idziemy do salonu na podsumowanie.
Jesteśmy na mieszkaniu trzypokojowym na drugim piętrze przy ulicy Mościckiego. Jeżeli chcecie się umówić na oglądanie mieszkania, to zapraszam serdecznie do kontaktu z biurem MEROSS Nieruchomości pod numerem telefonu 730 380 372, pokazany właśnie tutaj. Ja pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Anna Imiołczyk, MEROSS Nieruchomości.